Dzień dobry moi drodzy, witam. E, Dzisiaj po raz kolejny sobie spędzimy trochę czas z moją kolekcją gier i tym razem zagramy sobie w gierkę, która nazywa się Hogs of War, czyli Świniaki Wojny. Jest to gra, która e, bardzo przypomina w zasadzie swoją mechaniką Wormsy i jest to świetna gra, e, więc wkładam właśnie ją teraz do napędu i zaczynamy, spędzimy sobie z nią trochę czasu. E, Zaraz wracam, czekajcie. Przepraszam najmocniej. Dobra, już wracam i teraz odpalamy giereczkę. Let's go! Ale dźwięk, ale dźwięk poszedł. Dzień dobry, dzień dobry. Ciekawe, czy ktoś z was w ogóle kojarzy tą gierkę. Jeżeli na Nexos Live ktoś kojarzy, to, to, to dajcie znać. Jest, jestem bardzo ciekaw. E, gierka jest przegenialna, jest utrzymana w takim bardzo fajnym klimacie. A ja już z nią troszeczkę pograłem, dlatego mogę stwierdzić, że jest naprawdę niesamowicie grywalna, nie?
Cop this!
Świnka! Dobra, czy tu będzie intro? Mam nadzieję, że zobaczymy. PlayStation, jeszcze jak? Mówiłem retro. Jest, jest retro. Dobra, czy ja tu będę przewijał te, te rzeczy?
Left, right, left, left, right, left, right, squad, halt, about, turn!
Jest intro.
Never have I seen such a shower in all my life! You recruits are here for one reason only, and that reason is war!
Jakie intro wyrenderowane.
I said war!
War!
Are you in love, Private? Then don't look at me or give me nightmares.
<laughs> Może to świnka.
Right.
Cudownie.
Saustralasia, a collection of islands in the South Pigcific. Reconnaissance has shown that these islands are rich in swill.
Pig Civic to jest. Wojna na Pig Civicu.
Shut up! Swill is the lifeblood of pigs. Control the swill and you control the world. And that means war. What does it mean? War, Sergeant! Precisely. And as soldiers, our job is to fight, destroy, with guns and bombs and, and knives and, and with your bare hands.
Wojna! Dobra, świniak, uspokój się. Hmm. Born to Grill. Wszystko jest utrzymane w klimatach wojennych, takich klimatach pierwszowojennych, zaraz zresztą zobaczycie. Mm, Kula World jest bardzo problematycznym tytułem. Dobra, mamy tutaj one player multiplayer. Lecimy one player. New game. Mm. I teraz, moi drodzy, możemy wybrać sobie armię świnek. Mamy Tommy's Trot, y, Tommy Trotters. Mm, to są Anglicy, to są świnki angielskie. Garlic Grunts y, to są świnki, e, świnki francuskie, z armii francuskiej. Uncle Ham's Hog to są amerykańskie świnki. Piggy Strojka, czyli <laughs> nawiązanie do, do perystrojki. Ym, I to jest y, y, rosyjska armia, radzieckie. Mm. <laughs> Sushi Swine, mm, czyli jak sami możecie zobaczyć, e, azjatyckie świnki, armia azjatycka. Sauerkrauts. Mm, to są, to akurat są niemieckie świnki. Czat, kogo wybieramy? Które świnki myślicie, że będą dobre? <laughs> mm. Mm, Pozostawiam wam wybór. Ja sobie jeszcze zjem tutaj kawałek. Mm. Niemcy, Ameryka? Radzieckie? Nie, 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 Boże. Czat, co wy kurde gadacie? Litości. Sushi świnki? Możemy zagrać sushi świnkami. Okej, niech będą sushi świnki. Mm. Jak mogę je nazwać? Nazwiemy je... Mm. Jak, jak nazwać? Sushi świnki w sumie okej. <laughs> Okay. Dobra. Sushi świnki. Okej, jakie mają przydomki? Jest sushi, temko, ninja, kempo, surowa ryba, raw fish, kung fu, kemdo i shogun. Dobra, zaczynamy. Start mission. Eee, start training mission? No. Nie potrzebuję akurat training misji, bo ja akurat tą gierkę ogarniam w zasadzie. I teraz zaczynamy naszą kampanię. Mm. To wygląda jak świnka, zobaczcie, te, te, teraz dopiero zauważyłem, że to wszystko wygląda jak świnka jedna wielka. Nieźle. Mm. Nasza pierwsza misja. Mm. Charge of your own. Okej. Okay. Przepraszam, setujemy jeszcze. W międzyczasie. Let's go! Pierwsza misja! Woo! Okej. I co teraz? Mission. Czy ja mogę analogii włączyć?
Greetings, Master.
Okej, działa. Dobra, moi drodzy, mamy tutaj świnkę. Ruszamy się lewo-prawo, jak sami widzicie. Mamy do wyboru e, akurat teraz dosyć ograniczony asortyment. Mamy rifle, granat mm, i bagnet. Myślę, że weźmiemy sobie mm, granata i spróbujemy granatę w niego rzucić. To mamy świnkę. Przed nami jest ta świnka. Uwaga. Musimy w nią wycelować. Rzucamy.
May the spirits of the afterlife take you swiftly.
Keanu, grunt się nazywa. Keanu. Będzie uniki jak Neo robił. Uwaga. Yeah! Za dwadzieścia osiem dostała świnka. Dobra, i teraz on będzie we mnie walił. To jest format jak Wormsy, bym powiedział.
Look out!
O nie!
Over there!
Strzela we mnie Amerykaniec! Nie!
Oh, konnichiwa.
Konnichiwa! Dobra. Mm. Weźmy sobie brońkę. Albo nie, w zasadzie granatem go zabijemy. Uwaga, gotowi? I teraz rzucę w niego w łeb.
Oh, I may miss.
Okej, uwaga. Ale... O! dwadzieścia cztery!
You have wrong guy.
Zajebiście. Mamy go.
Oh!
That's the spirit. Only a couple of them left now.
Fuck yeah! Czy wormsy będą? <laughs> To jest, to jest typowa sytuacja. Ej, będą wormsy? Nie, mamy wormsy w domu. Wormsy w domu. Wyglądają tak. Mm.
Eyes front, shoulders back, fire!
Boże, jakie amerykańskie... Te... O Jezu! Ło, udało się.
This could be a victory of legendary proportions.
Dobra. Zobaczcie, że tam mamy jednego wroga. I tu mamy jeszcze jednego wroga. A czekajcie, wiesz co? Pójdziemy po brońkę. Zobaczymy, czy ja zdołam tam dojść w sumie. Mm, mm, mamy dużo czasu. Easy. Już wiadomo, dlaczego powstały wormsy. O nie, kurde, wpadłem do wody. Aj! Trzeba uważać, dobra, bo to jest żyćko. Tam do tej wyspy trzeba chyba dopłynąć, tak mi się wydaje. Albo tędy przyjść chyba, tak? Dobra, uwaga, co dostaniemy? Bazukę! Uuu! A czekajcie. Nie, o Jezu, bo to jest skok. Dobra, bazuka. I bazuką. O, dobra. Czekaj, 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 czekaj. Oj, to musimy dobrze zrobić. O, mam pięćdziesiąt sekund. Dobra, mamy jeszcze dużo czasu. Wiecie co, przebiegniemy się tędy. Bazuka jest jak tego. Bazuka jest zajebista. Spróbujemy go wysadzić i do wody od razu wpierdzielić. Czekajcie. Uwaga. Eee, nie tędy, dobra. Tutaj. Staniemy sobie tu. Może gdzieś na wzniesieniu. Kawałek na wzniesieniu może byśmy stanęli. Dobra. Musimy w niego wcelować. Musimy dać kamerę w dół nieco. Okej, uwaga. I teraz na maksa power. O nie, ja sam w siebie walnę!
Prepare to greet your ancestors.
Oh my god, sam w siebie walłem. Dobra, nie, ja się za dwanaście, a jego za, za czterdzieści, więc jest git. <laughs> Łatwiutko. Jest git. Rzuca we mnie granat.
All right, this one's for you, Colonel.
O! Za trzydzieści, niestety. Wibracje nawet działają w tej grze. Mhm. Mm. Co dalej tu możemy? Dobra. Weźmy sobie brońkę i z rifla, która wygląda jak Wormsy trzy D. No bo to są Wormsy trzy D w zasadzie. Dobra, czekajcie, bo ten cel jest malutki strasznie. No, e, e, ale drży, ale drży, nie mogę.
My preferred form of fighting is the fighting with no actual fighting in it.
Trafię? Trafię? Jest, trafiłem! Dobra, easy, mamy to.
Oh, you suck, boy.
You suck, boy.
Oh, good show. Let's send them packing.
Nieźle. Siemaneczko, cześć, dzień dobry. I co on zrobi? Bobby Joe.
This is not a drill.
Dziękuję bardzo za smacznego. Dziękuję.
I own ear holes.
Mm.
Dobra, musimy granatami wysadzać tamtego. Na razie mamy mało broni. Te bronie zdobywa się nie, że ze skrzynek, to jeszcze awansując te postacie. Dobra, uwaga, rzućmy tak. Oba.
Oh, forgive me when I miss.
Czy ta gierka kiedyś była dla, dla dzieci? Ta gierka nadal jest dla prawdziwych mężczyzn. Kiedyś miałem demo wersję tej gry.
Present, aim, fire.
Mm. I w demo wersji tej gry był tylko jeden poziom, ten tutaj, albo chyba dwa poziomy, ten i jeszcze jeden.
If you win this one, the nation will have a street party in your honor.
Mm. Okej, teraz jak jesteśmy ranni, to zobaczcie, że idziemy po, powoli. Gdzie utykamy na jedną nogę. Mm. Musimy iść po apteczkę w takim razie. A dojdziemy. Ugh. Ugh, czołgam się. Ugh. Tutaj powinniśmy dostać pięćdziesiąt H P. Ale zobaczymy, zrobimy może snipe shota z jednej strony mapy. Jebnę tak, że kurde zabiję. Dobra, uwaga. Chociaż w sumie moglibyśmy podbiec tam. A wiecie co, podbiegnijmy tutaj, bo tu jeszcze możemy brońkę jeszcze jedną zdobyć. Czekajcie, podejdziemy sobie tu. Tędy i tędy zawijasem do góry podejdziemy. O, o. Kurde, wiecie jakie to jest niesamowite uczucie, że kiedyś chciałem bardzo mocno grać w tą grę i teraz mogę, no, mogę w nią grać. Jest tu Sniper Rifle! O, mamy snajperę, czat. To jest to? To tutaj. Uwaga, ale przybliżenie jest, ale drży dalej. Ja trafię w łepetynę? Jest! O! Trafię!
Soon you are greasy spot.
Nice! Snajpery! Uuu, jeb! czterdzieści to zadaje obrażeń, nieźle.
Sir, permission to expire, sir.
Udało się. Jej! Easy, pierwsza misja zrobiona. Zajebiście. Mm, tam, tam, do, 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 tam. No, miałem tu X-a. Okej, level, level complete, survival bonus, okej. Mm, I teraz bardzo ważna rzecz jest, dostajemy teraz awanse. Mm. Teraz będziemy mogli awansować nasze świnki. Nasze świnki o tyle fajnie, że one mają swoje klasy postaci. Mamy medyków, inżynierów, scoutów, snajperów i tak dalej, nie?
Right. It's up to you to promote the pigs on your squad. Choose their paths carefully. Each rank of pig has its own strengths and weaknesses.
Okej. I teraz możemy wybrać naszą świnkę.
You must find out which is best for your style.
Mamy dwa P P, czyli punkty, punkty awansowania. I możemy go promotować teraz. I zobaczcie, że teraz mamy do, wybiera, do, do wybrania Heavy Weapon, inżynier, espionage i medyk. I teraz zastanawiam się, byśmy wzięli dwóch. Ja, ja bym wziął może jednego inżyniera. Oni są całkiem śmieszni.
Wziął jednego inżyniera i może... Chociaż dobra, weźmy jednego espionarza i zobaczcie, że, że on teraz, ta świnka dostała, na, na oczy dostała takie okularki, jest, jest w okularkach. A Sush, Sushiego weźmiemy w heavy weapona może. We, weźmy sobie he, jako heavy weapon. I zobaczcie, on dostał teraz jedną czapkę i plecaczek. I zaczynamy kolejną misję. Go. Oh. Hmm. Nie mam gdzie odkładać talerzy już, czat. Też tak macie? Ja tak odkładam, odkładam, a później nie mam tyle siły, żeby tego znieść. Runda druga. Populusa i Abe'a Odyssey? Nieźle. Abe'a Odyssey akurat mam. Dobra.
Greetings, Master.
Okej, to jest nasz gościu od espionażu. On ma siedemdziesiąt pięć zdrowia teraz. Najbliższe. Mm. Mm, tutaj mamy gaz. Mamy pickpocket, czyli podkradnięcie. I mamy z bagneta możemy mu jebnąć. Hmm. Czekajcie. Mm. Dobra. Rzucamy tutaj w typa. Tym granatem, tak? Bo to jest y, granat zatrucia. Chociaż dobra, wiecie co, czekajcie, a spróbujemy... Mm. Spróbujemy trafić tego innego. O Jezu, jak on tam jest u góry, widzicie? O cholera jasna, tego, tego nie dam rady tam zrobić. A czekajcie, może, może przejdę tędy. Te, ten granat zatrucia zajebisty byłby, nie? Przejdę w P W, wyślę ci seszynie fajna do momentu. E, wiesz co, możesz mi, możesz mi normalnie wysyłać tego, ja nie muszę ci nigdzie przyjmować, o ile dobrze wiem. A wchodzimy tutaj od tyłu, moi drodzy. Tylne wejście. O kurde, teraz jak on mnie tutaj weźmie, to... Myślę, że przerąbane. Nie! Świnkers! Nie! Kurwa mać, do wody wpadłem! Dobra. <laughs> Świniak, co się utopił. Dobra, czekajcie, z górki rzucimy. Jakoś gdzieś tutaj w niego. Musimy go zatruć na pewno. Jones. Jones jest inżynierem. Jest gunnerem, przepraszam. Dobra, uwaga, rzućmy to tak trochę średnio mocno.
Yes, sir, the planets are auspicious for this activity.
Okej, uwaga, doleci. Jest zatruta świnka. Dobra, on teraz będzie za każdym razem tracił dziesięć H P, o ile dobrze wiem. Teraz musisz. Muszę? Naprawdę? Ale dziwne. Jura, dobra, dobra, to, to ogarniemy. Ja, ja cię za zaproszę, jak będę miał tam wolną chwilkę. Okej, co on teraz będzie rzucał we mnie jakimś granatem? Granata rzuca. Ninja!
You asked for this.
Czy w ogóle najlepsze jest to, że dzisiaj, dzisiaj ta gra by nie przeszła. Dlatego, że ta gra to jest takie, wiecie, takie typowe, jak sami możecie zobaczyć, yy, stereotypy, yy, wiecie, takie Fra- Francuzi mówią tak, Francja i tak dalej.
Oh, konnichiwa.
Azjaci tutaj widzicie, to jest też takie trochę podśmiechujki. E, więc ja myślę, że dzisiaj by to nie przeszło, bo większość by było, wiecie, nietolerancyjne, nie?
Oh, will be bad shot, I think.
Ale dostał idealnie. O, za czterdzieści. Gdzieś nikogo nie bolało? Znaczy nie wiem, ja, wydaje mi się, że dzisiaj ta gra by nie przeszła, nie ma szans, nie? Zobaczcie, dziesięć H P stracił. O, będzie walił tego. Ło, jak walnął, ty, i trafi mnie?
Sorted you.
Nie gadaj, że mnie trafi. O jebany, ale mnie trafił przez pół mapy, ty.
I am yours to command.
I'm yours to command. Dobra, teraz tutaj możemy robić rozstrzelanie, uwaga. Musisz kliknąć, że się zgadzasz na wiadomość. Aha. Ale na Twitchu czy na Discordzie? Wydaje mi się, że tak nie było. Dobra, uwaga, moi drodzy, egzekucja. Rok tysiąc dziewięćset, moi drodzy, tysiąc dziewięćset piąty. Egzekucja.
Geraniums!
Yeah! Dobra. Chłopa skasowali. To jest Brytyjczyk, żeśmy Brytyjczyka rozstrzelali. A mi się podoba, zostałem budki po nich takie. <gasps> Tu jest broń u góry, dopiero teraz zauważyłem. Oj, ten gościu tam na samej górce, masakra. Dobra, i co będziesz chciał mi tutaj zrobić? I co ty będziesz chciał tutaj zrobić, gościu? Rzucasz granatem w mojego tego?
A nice little prezzy.
O nie. Nie było, ale jest, to ciekawe. Ty normalnie idealnie mi na łeb zrzucił. Ale cwaniak.
Oh, hi there!
A, czekajcie. Yy, pójdę po, po tą brońkę, bo tutaj dopiero teraz zauważyłem. W ogóle do budynków można było wskakiwać, o ile dobrze wiem. Czekaj. Czekaj, można było wskakiwać do budynków? Nie, chyba nie. Czekaj, do niektórych bunkrów można było wskakiwać. Ten akurat jest niedostępny. Ale są też tutaj jakby jakieś działa i inne tego typu rzeczy. Też, też na to warto zwrócić sobie uwagę. Dobra, i świnka salutuje mi tutaj. Bazuka razy trzy. Dobra, czekajcie. Weźmiemy bazukę. Teraz zobaczymy. Ja muszę tak na prosto na niego. Grunt. Dobra, weźmiemy tak po, po łuku taką zrobimy. Takie, taką pa- lot paraboliczny, moi drodzy. Jak sami możecie zobaczyć, balistykę op- opanowałem, kurde, w pełni.
Ha! I shoot real gun!
Uwaga! Ole idealnie! Ja pierdulę! Ale w niego jebłem, nieźle. Dobra, dziesięć H P mu zostało. Ale jestem kozak. <coughs> I zobaczcie, że on cały czas tutaj traci życie. W zasadzie teraz jakbym niego trafił za czterdzieści z czegoś? Hmm.
Driven cross a jury boy, man.
Ty no kurde, ale ten też trafia. dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia... Ja pierdyle, patrzcie.
Wow! Blood look very real!
Najgorzej.
What?
Dobra, sushi to jest kem, kempo jakiś tutaj. A, co ja tu mam na nim? Dobra, zaraz zobaczymy, czy mogę snajper... Dobra, nie, snajp snajpera nie zrobię niestety, bo ta brońka później po jakimś czasie opada i to trudno wystrzelić. A podbiegniemy sobie tędy tutaj.
I, i raczej powinniśmy tutaj... Chrom, chrom. Uwaga, i teraz go musimy trafić jakoś. Strasznie mocno obraz drży. No, dawaj, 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 dawaj. Nie jest łatwo, kurwa, wycelować. Powiem. Dobra, jest!
If I'm mad.
Udało się? Jest! Uh. Do trzydziestego czwartego levela M S Q. Dzięki wielkie. Bardzo się przyda. Bardzo się przyda.
Oh, good show. Let's send them
Nice! Elegancko. No i patrzcie, i ten już ma trzydzieści. Teraz wystarczy dobrym granatem w niego rzucić. Zajebiste. Przez całą rundę z siedemdziesięciu pięciu stracił tak dużo H P. Nieźle. Fajnie, że ta każda świnka jest tak, wiecie, kustomizowana w zależności od tej klasy, jaką ma. O Jezu, bazuką mi jebnie. Ty.
He won't know what's hit him when this comes round the corner.
Co to jest? Ło, jak mnie walnął, ty. Dobra, nie mogę zginąć. To jest najważniejsze.
I am your humble servant.
Dobra, sushi. Sushi może... Dobra, wiecie co? Podejdziemy i go z bagneta piśniemy. Może wpadnie do wody. Boże, on tu kaszle. Ojka. Gotowi? Let's go! Kosa, kosa, kosa!
Pig with big grin have enormous weapon.
Let's go. O! Za piętnaście? Kurde, myślałem, że do wody wpadnie. Fuck, ale zrypałem. Ale straci jeszcze pięć H P. Nie, z pistoleta mnie rozstrzela.
Hellfire, look!
Nie, stracę, stracę mojego tego. O nie, przeżyje czy zginie?
I have no need for my earthly chariots now.
Nie, nasz... A ja go awansowałem. Najgorzej, rozstrzelał mnie.
I all ear holes.
Kurde, i stracimy ten. Wygląda trochę jak Wormsy. To jest, to, to, to są takie jakby Wormsy. Nawet, nawet nie, nawet nie, że są trochę Wormsy. To, to jest format jak Wormsów, nie? Dobra, ciul, ja go też z rewolwera tutaj rozstrzelam, tylko... Dobrze.
No, I can't bear to look.
Let's go! G G! Co to Formsy? To są Wormsy. Yep! I rozwalone, moi drodzy. Kolejna misja zrobiona. Kiedy grasz finalka? Nie mam pojęcia, Moniczka, zobaczymy. Zobaczymy, jak to gdzieś tam pójdzie. Survival bonus none, niestety. Kurde, raw fish. Ale raw fish chyba jeszcze przeżyje w takim razie, z tego co widzę. No i super. Zajebista giereczka, naprawdę bardzo fajnie, znaczy fajnie się to gra na, na tego, na, na multiku, wiecie, jak, jak gdzieś tam gracie, yy, gdzieś tam, nie wiem, w cztery osoby na jednym padzie nawet. Zajebista sprawa. No i teraz mogę sobie na przykład awansować kolejną postać, ale mogę na przykład tu, jak będę miał dwa promote pointy, to mogę jeszcze wyżej, nie? Jakby daną klasę można levelować jeszcze wyżej, jeszcze wyżej, nie? Na przykład tego mógłbym promotować na jakiegoś tam medyka, dajmy na to, nie? I zobaczcie, że on też mu się zmienia wygląd. Zajebiste, naprawdę, bardzo fajna giereczka. Super jest. Super. No ale dobra, Nexos Live. Ym, y, tutaj kończę nagranie na mój kanał Nexos Live. Y, jeżeli wam się podobało, jak najbardziej łapkę w górę. Trzymajcie się, cześć, hej.